Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na kolejny odcinek, gdzie zdrapiemy zdrapeczkę od tym razem Justynki Clift. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam, ale bardzo Justynko Ci dziękuję za pocztówkę, którą od Ciebie dostałam i za zdrapeczkę, którą też dostałam razem z pocztóweczką. Bardzo, bardzo mi miło i dziękuję. Teraz będziemy sobie drapać. Zdrapeczka ma numer 23. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie, ale nawet nie będzie, to i tak jest bardzo miło mi, że mogę sobie podrapać zdrapeczki od Was. I sobie tutaj zaczniemy, literka H. Nie ukrywam, że nagrywam po kolei i będę wstawiać te filmiki, bo no wiadomo, zbliża się nowy rok, coś trzeba będzie w domku zrobić, a ja jeszcze idę do pracy 31, no bo wiadomo, w prywatnym przedszkolu zawsze ktoś tam się znajdzie, że trzeba jednak być. Chociaż nie wszyscy jesteśmy, mamy dyżurę takie, jakby powiedzieć. No i akurat wtorek miałam wolne, no to piątek idę, <laughs> na parę godzin idę, do pierwszej będę. Ale to nic, będziemy też tam świętować. Mamy pięknie ubraną salę, więc będzie fajnie. Mam taką nadzieję. No i tyle. A Adaś zostaje w domu, bo państwowe przedszkole akurat jest zamknięte. I dobrze, no bo niech będzie dziecko w domu, nie? Literka W. Co my tutaj mamy? Mamy tu. I szukamy dalej. Ewa. Chyba tyle. Jakoś mało tych literek jest. B. B, B, B. Nie ma B. Tutaj jeszcze B. Saba. No i więcej chyba nie widzę. Tutaj jeszcze mamy B. Nie widać więcej. Literka G. Tutaj G. Tutaj mamy G. Więcej nie ma. Z tej strony. Z tej strony tutaj mamy G. O, dobra. Coś tam było. Literka D. Dno. Dzik. Pad. Drab. Więcej nie ma. I z tej strony D. I to by było na tyle. Literka E. Tutaj mamy E. Tutaj mamy E. No i więcej nie widzę. Tutaj mamy Ewa. Geja. I to chyba by było na tyle. X. Chyba nie widziałam, ale trzeba zobaczyć. No niby nie ma. Jak się pojawi, to będzie. Literka T. Tutaj mamy T. Więcej nie widzę. Tutaj T, knot. Tutaj T. Literka M.
Lamus, my, mops, komiks. Więcej nie ma. I z tej strony tutaj my, tutaj my. Najwięcej nie ma. Literka A. Mamy pierwsze słowo Ada. Tutaj mamy A, pad. Tutaj mamy jeszcze A. I tutaj mamy jeszcze A. Tutaj jeszcze mamy B. Bo to wiecie, zawsze się coś tam zgubi. Tutaj mamy pierwsze słowo Ewa. A, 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 Saba. Tutaj mamy A. Tutaj jest A i tutaj A. Dobra. Kolejna literka to jest literka L. Więcej chyba nie ma. I z tej strony też nie widzę. Albo po prostu nie widzę. Keja. J, J, J. Z tej strony tutaj mamy J. Więcej nie ma. A z tej strony jeszcze Keja. Czy jeszcze gdzieś J jest? No chyba nie ma. Zostały nam 4 literki. Mamy O. Noc. Mops. I to by było na tyle. Tutaj knot. Noe. Anons. Tutaj O, O. Por. Trochę tego O jest, ale czy coś z tego będzie, to zobaczymy. Literka R. Tutaj mamy R. Tutaj jeszcze A przegapiłam. Tutaj mamy R, R, krab. Tutaj mamy drugie słowo drab. R. I to by było na tyle jak na razie. A z tej strony R, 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 R. I chyba tyle. Tutaj mamy jeszcze A. Przegapiłam. Dobra, dwie literki nam zostało. Jest to literka I. I. I to by było na tyle chyba. A z tej strony I. No dobrze. Ostatnia literka, która zdecyduje, że tak powiem. Literka C. No, ale niestety nic tu nie ma. I tutaj chyba też. Także zobaczymy sobie teraz kontrolne D. Gdzie są reszta?
DP. Także no niestety nie ma wygranej, ale i tak bardzo mi miło, że mogłam sobie podrapać. Bardzo dziękuję za pocztówkę. Naprawdę bardzo, bardzo miło. Zobaczymy, co tutaj mogło być. To mogło być 15 i mogli dać, nie? <laughs> No ale jak to jest ze zdrapkami, nigdy nie wiadomo. Bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam, kochana Justynko. Zawsze jesteś na moim kanale. Oczywiście jeszcze przypominam, bo mi się wydaje, że jeszcze ten odcinek będzie przed Nowym Rokiem, więc jeszcze jest konkurs do 24, także zapraszam. Można wziąć jeszcze udział. Reguły to w konkursowym odcinku i w pierwszym odcinku z Drapmasów. Zapraszam, kochani, buziaczki, papa.